To nie jest program, w którym najpiękniejsi mężczyźni w Polsce opowiedzą wam, co zrobić, żeby tak pięknie wyglądać. Te sekrety zostawiamy dla siebie, nie? Ale pokażemy wam coś, co jest nie mniej piękne, czyli stadiony polskie. Najpiękniejsze stadiony w Polsce jedziemy oglądać i dziś jedziemy oj daleko.
Oj, do krainy diabła.
No i jesteśmy. Jesteśmy w Zgierzu. Zgierz.
To jest Zgierz, kochaj i rób co chcesz.
Pogoda dziś jak na zamówienie, nie?
Tak.
Elegancko kapie z nieba, jest pochmurno. Czego chcieć więcej? Stadionu jeszcze nie mamy tylko.
No nie mamy.
No to co, stadionik?
Adriani!
I jesteśmy.
Jesteśmy pod napięciem.
O, jesteśmy pod napięciem na diabelskim stadionie. Stadion Boruty Zgierz.
Oj, jaki sektor gości.
Sektor gości.
To jest sektor gości.
No cudo. No jedno krzesełko jest kontuzjowane. O, tu nie ma jednego. Ale musiała być awantura. O, jaka kałuża jest ładna.
Bardzo ładna jest kałuża.
Pada, nie wiem, latać dronem? Kurde, przecież on się rozpieprzy w takich warunkach.
Trochę kurwa wieje.
Ech, zobaczymy.
Powiedzmy o tym stadionie. Oni tu grają w czwartej lidze i mają kibiców swoich.
A nie swoich mają?
Nie swoich nie wiem, czy nie mają.
No odbierz, no bo to kurczę pewnie, pewnie ta, no. Halo? Ja ciebie też. No trochę się wykąpał, ale przeżył. Ech, raz na jakiś czas można wymyć drona, nie? Nawet pan Adrian się raz na jakiś czas pluska.
No, zdrowe.
W wodzie. <laughs> Z dronem? Kąpiel z dronem to wiadomo, że zdrowa. O panie, to jest stadion certyfikowany z certyfikatem Polskiego Związku Piłki Nożnej, proszę bardzo.
Certyfikowany. No co to?
I to srebrny! O kurde, to jest srebrny. I te piłki przy ławkach rezerwowych. Co to są? Kosze na śmieci czy co?
Tak, to są kosze na śmieci.
To pierwszy stadionik za nami, teraz idziemy zwiedzać atrakcje Zgierza.
Bardzo ładny stadion.
Zanurz się w Zgierzu! A tych jest co niemiara.
Poleciała z Łodzi mucha do Zgierza swego czasu.
Jak? Co?
Na skrzydłach.
O co chodzi?
No z Łodzi do Zgierza leciała mucha. Powiedzcie panu Radosławowi, o co chodzi w tym wierszyku. Leciała mucha z Łodzi do Zgierza. Po drodze patrzy, pali się wieża.
Chyba sam ten wierszyk przed chwilą napisałeś.
A skąd? Jest taki wierszyk dla dzieci pierwsza, trzecia klasa.
Chy...
No kurde, to nie chodziłeś do podstawówki?
Nie, ja od razu na studia poszedłem. Sześć lat i na studia inżynierskie.
To, to, jak się urodziłeś, to od razu.
Co nauczyłem się to swoje, ale nie dali mi papierka ukończenia, no bo nie miałem podstawówki. A to jest słynna zgierska choinka i pan Adrian. I co pan Adrian zrobi? <laughs> Pan Adrian macha. A na pomnik jest pan gotowy?
Pomnik? Na...
Znaczy nie to, żeby panu zrobili pomnik, chociaż się należy oczywiście, ale to już jest inny pomnik.
I, a, na, na, na pomnik ludzi tworzących historię. Magdalena, gdy popije, robi laskę gdzie byle.
Pomnik jeża.
Wieża.
O.
Ale fajny jeż.
To jest pomnik jeża spod Zgierza. To taki pornos był. Nie no, gdzie tam pornos? Taka czytanka była.
Leciała mucha z Łodzi do...
Nie, była czytanka o jeżu ze Zgierza.
Był sobie jeż ze Zgierza. No i co? Nic się nie rymuje ze, ze Zgierzem.
Zgierz to w ogóle miasto filmowe jest. Tu wiele filmów nagrywali. Na przykład Piraci z Karaibów. Znasz taki film?
Znam, to słynna scena, kiedy z tej wyspy ucieka Jack Sparrow i ganiają go ci kanibale. To właśnie kręcono w Zgierzu.
Czy nie, nie, nie Piraci z Karaibów, tylko Trójkąt Bermudzki. To popieprzyło mi się.
Nie szkodzi.
Ale to gdzieś obok, nie? A taki film Ida, pan oglądał? Ida.
Nie znam.
To na tej ulicy to się działo. Ta ulica zagrała we filmie. Na tej ulicy podobno była jakaś główna knajpa, bo ja też tego nie widziałem. Ale tej knajpy nie ma. Tak po cichu liczyłem, że ta knajpa tu jeszcze będzie. No ale niestety baru nie ma. Co zrobić? Zamiast baru będzie stadion. Może być?
A.
Włókniarz Zgierz tu mieszka. Ha, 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 ha. Już myślałem, że tu nie ma żadnej trybuny, bo z daleka to nie wyglądało, że tu jakakolwiek trybuna może się pojawić. A tu proszę bardzo, i to jaka? Miejsca stojące. No takie trybuny to ja przecie lubię. Miejsca siedzące, ale jakie wypierdziaste. V I P. Pan Adrian zaraz sprawdzi wytrzymałość. Jak? Wytrzymało dupsko?
Ale, ole.
Nie pękł tyłek.
Nie, nie. Ja myślę, że ten stadion zasługuje na solidna brązowa odznaka P Z P N-u dla, dla stadionu Włókniarza.
No. Pan Adrian zawsze lubi brąz.
E.
To jest Włókniarz, stadion Włókniarza, bo to jest miasto włókniarzy, my po drodze przecież zwiedzali.
Tak, tak. Oj, tak.
Zwiedzali my miasto tkaczy.
O, panie.
Teraz jesteśmy w parku.
W parku jesteśmy.
Tak. Nie? To jest Park Kulturowy Miasto Tkaczy.
Tak, tak. O!
Więc proszę się zachowywać.
Kultury, kultury. Do ciężkiej chorery.
No. Nawet tkaczy w pracy żeśmy zastali.
O.
A tu są tkacze w pracy.
Znaczy w pracy, jechali własnym warsztatem tkackim.
I co teraz mamy robić, panie? Bo mieliśmy mieć pociąg i na ten pociąg się nie wyrobimy. Trzeba zaraz wdrożyć plan B, <laughs> którego nie ma. Nie mam pojęcia, co teraz robić, szczerze mówiąc, bo się logistyka trochę wysypała. Na pociąg się nie wyrobiliśmy, na szczęście są szybsze środki transportu.
E,
Helikopterek, raz, dwa i jesteśmy. I jesteśmy już w Ozorkowie. Ozorków!
w Ozorkowie kozy kują.
Mieliśmy szczęście, że akurat na rynku w Ozorkowie helikoptery mogą wylądować, więc jesteśmy.
Można było po... No to...
Teraz będziemy się poważnie dookoła rozglądać, bo chciałbym sprawdzić, czy w Ozorkowie można zjeść słynne ozory. Jaki jest pana stosunek do ozorów?
Ozorów?
Lubisz?
Nie.
Ozorów nie lubisz?
No nie lubię.
Nie jadłeś nigdy ozorków z dżemem?
Nie lubię ozorów. Jak ja na to, jak widzę to, bo są, bo są To są ozorki w słoikach. I w słoiku masz w czymś te ozory, pływają w jakiejś substancji.
Wódkę z ozorkiem w środku byś wychlał, nie?
Nie.
Ciekawe, czy jest w ogóle. Tak jak w Meksyku mają mezcal na przykład, nie? Że w środku jest robak, a wódka z ozorem w środku.
A zagrychę ten ozór chyba.
To powinien być taki lokalny ozorkowski napitek. Wódka z ozorem w środku.
Ale obleśna.
<laughs> Ozorów nie znaleźliśmy, ale znaleźliśmy stadion. Stadion zespołu, ba, nawet dwóch zespołów. Nie wiesz, jaki jest zespół w Ozorkowie?
Kurwa, ja, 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 jakbyście mnie kurwa zabijali. Nie, nie.
Zespół numer jeden to nazywa się od tej rzeki, co tu płynie.
To bzura ozorków.
Bzura Ozorków to klub numer jeden.
Bzura.
Gdzie bzura płynie zwolna?
Dali rośnie ga. Tam idzie żul pijany i weź pan spierdala.
Stokrotka rosła pod...
Bzura, no tak mi się kojarzy, że bzura ozorków.
A drugi zespół?
Yy, Bzurkowianka.
Drugi zespół Kotan Ozorków.
Od Kotańskiego.
Od Marka Kotańskiego, bo tutaj gdzieś zaraz obok jest siedziba Monaru. O, jest potwierdzenie Kotan Ozorków. Chyba tu nie wejdziemy.
Ale jak powiemy dupa cyce, to się drzwi otworzą.
Dupa cyce.
To było na wczoraj.
Podziwiamy ten obiekt z dołu. Ja polatać tu nie mogę, bo tu niedaleko jest lotnisko. Ale dobrze, że go stąd widać. Dobra. Dubi, dubi, du.
Fajne, nie, trybuneczki fajne.
To trybuna główna.
Zadbany obiekcik.
Ta budka dla myśliwego jest całkiem niezła.
Fajna.
Tu jest miejsce dla myśliwego. Mi się bardzo podoba ten komin z tyłu.
Tam, tam.
Ten komin! Ha, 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 ha. Ja lubię kominy.
Tak, kominy są fajne, bo są duże.
Małe też lubię. Tarararara.
A jeszcze są fajniejsze, jak się do nich na przykład strzeli z armaty i się przewracają.
To jest druga trybuna. Tu fragment nawierzchni. Porzo. Tak został określony ten obiekt, tak?
Bardzo fajny stan.
O! A wiesz, co tutaj było?
Koparka.
Nie no, koparka to jest. To była pętla.
Kogo powiesili?
Pętla słynnej trasy tramwajowej.
O!
To kawał pętli był. Łódź Ozorków.
O matko bosko!
To była druga najdłuższa w Europie trasa tramwajowa. Jeszcze kilka lat temu to jeździło, bo się na nią załapałem. Co po tym tramwaju zostało? No niewiele, no. Dwie butelki wódki na metr kwadratowy. No i tędy bimba jechał. Jeszcze ludzie czekają. Jeszcze do końca nie wiedzą, że to nie jeździ. Optymizm w narodzie jest najważniejszy. Może jeszcze przyjedzie. Ojej! Słynne ozorkowskie bydlęta! Nas tu chcą zjeść. Powiem szczerze, mnie to już nogi w psitę wchodzą. Normalnie. A tu jeszcze trzeba jedno miejsce obskoczyć.
Tak, tak.
Zgierz, Ozorków i teraz będzie...
Eee, Uniejów.
No i jesteśmy. Łęczyca! W mieście diabła. Znowu. Kto tu straszy w Łęczycy?
Teraz to my.
No jak się nazywa?
Rokita.
No nie.
No to jak się nazywa?
Boruta.
Kutas się nazywa. Wcale nie.
O, ho, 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 ho! I od razu mamy stadion. To jaki? Dla tego obiektu warto to było przyjechać. No kawał stadionu, no. A tamta bramka?
Tak.
No coś pięknego, co pod tą bramką się <laughs> dzieje. To się dopiero nazywa prawdziwe zamieszanie podbramkowe. To jest dopiero boisko na certyfikat, nie?
O ja. Tak.
Na jaki?
Gold, Gold Edition. Lepszego obiektu w Łódzkim nie znajdziecie, jak, jak to boisko tutaj przy dworcu w Łęczycy.
A tu dowód na to, że niełatwe jest życie bałwana. Bałwanem być niełatwo, nie?
Nie, można się przyzwyczaić w sumie.
Nie uwierzycie, ale w Łęczycy jest jeszcze jeden stadion. Właśnie pod niegośmy dotarli. O, jaka ładna trybuna główna. Proszę popatrzeć.
To nie górnik?
No to jest.
To jest górnik?
To jest Górnik. To jest słynny stadion Górnika Łęczyca. Przecież w Łęczycy są kopalnie, czy były?
No, soli chyba.
Jakie? No, kopalnie rudy, żelaza.
Rudy solnej.
Kolejny obiekt zamknięty, ale, ale widać sporo, no. To jest obiekt piłkarsko-lekkoatletyczno-koszykarski. No bo są kosze. Która liga koszykówki tu gra?
Koszykówki, ta to druga, druga, druga.
A tam z tyłu Urząd Miasta jaki ładny. No chyba to Urząd Miasta. Albo sąd jakiś. Jak ten stadionik?
Sympatyczny, bardzo fajny.
Tak? No mi nie podszedł.
Nie?
Nie. Mi nie podszedł do końca.
A, mi po co?
Może za trzeźwy jestem, no.
No,
Ale dziś nawet nie było czasu na żaden łyk. Tu mamy galerię.
bardzo dobrze.
Galerię.
Kapelusze. Sombrero.
No tak, to są kapelusze.
To są kapelusiki.
A tu ten diabeł straszy. Jeszcze tylko jedno ujęcie stadionu szkolnego. I zaraz podsumowanie. Tada!
Jak dożyjemy, tadam.
No, dożyliśmy. To proszę podsumować dzisiejszy stadion.
Były fajne.
Z dzisiejszych stadionów dla mnie najfajniejszy był ten przy dworcu w Łęczycy. Ekstra klasa.
Tak, był taki oryginalny i ciekawy.
<laughs> A tak poza tym to Boruta, nie? Boruta całościowo.
Boruta fajne.
Ta mała trybunka na Włókniarzu, spoko. O kurde! Ładne te stadiony były, spoko, klimatyczne, ale żaden nie zasługuje na, na czołówkę naszego rankingu.
Fajne, fajne. Nie, żaden nie wyrwał nam jajec.
Nadal na pierwszym miejscu Rozbark Bytom.
Wyrwał nam jajec.
Jeśli chodzi o tę wycieczkę, to by było na tyle. Nie było piwa znowu, ale nawet nie było okazji za bardzo.
Nie.
Ja nie potrafiłem znaleźć tutaj też takich ekskluzywnych lokali, które by zasługiwały na wizytę, otwartych w porach naszej wizyty. Jeśli były, a przegapiliśmy, to proszę napisać w komentarzu, jakie fajne knajpy przegapiliśmy w Zgierzu, w Ozorkowie i w Łęczycy.
Łęczycy.
To poprawimy się jeszcze. Kiedyś może będzie poprawka.
A teraz do zobaczenia, miłego wieczoru. Oj.
Ahoj, ale jestem z... z... Dawno się tak nie zmęczyłem. Ach.